Szanowni Państwo, Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność w dniu piętnastego grudnia podjął decyzję o akcji zbierania podpisów w sprawie referendum dotyczącego wieku emerytalnego. Wydawało się to trudne i wręcz niemożliwe. Okazało się, że półtora miliona obywateli poparło nasz projekt, nasz wniosek. Liczyliśmy na to, że pan premier, który rzekomo wsłuchuje się w głosy w czasie różnych konsultacji, różnych debat, liczyliśmy na to, że i tym razem pan premier i rząd Donalda Tuska weźmie pod uwagę głos półtora miliona obywateli. Okazuje się jednak, że to są tylko pozory. Pan premier nie dopuszcza żadnej innej możliwości, tylko i wyłącznie głosowanie ustawy i określenie wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn na poziomie sześćdziesięciu siedmiu lat. Oczywiście ta sytuacja zmusza nas do podjęcia kolejnych działań. Drugim etapem działań pod hasłem tak dla referendum, nie dla pracy aż do śmierci będą niestety musiały być organizowane pikiety i demonstracje, aby w ten sposób próbować wymóc na polskich parlamentarzystach, na Sejmie Rzeczypospolitej decyzję jednak, aby takie referendum się odbyło. W związku z tym, ponieważ dwudziestego drugiego odbywać się będzie posiedzenie Trójstronnej Komisji do Spraw Społeczno-Gospodarczych w Warszawie w ośrodku Dialog przy ulicy Limanowskiego. Tam będą nasze koleżanki z Solidarności, także z dwóch pozostałych central związkowych, oczekiwać na pana premiera, który zapowiedział swój przyjazd, swoją obecność na Komisji Trójstronnej, pomimo tego, że pan minister Kosiniak-Kamysz z P S L u jest przewodniczącym Komisji Trójstronnej. Wszystkie dziewczyny, które będą tam zgromadzone, podziękują zapewne panu premierowi za życzenia z okazji Dnia Kobiet, zwrócą mu te tulipany i będą i wyrażą swoją opinię, że oczekują innego traktowania, a nie zmuszania do pracy aż do śmierci. Kolejnym etapem będzie decyzja Rady Ministrów, która spodziewamy się może mieć miejsce we wtorek dwudziestego siódmego. Dlatego też od dwudziestego szóstego, od godziny czternastej będziemy już w tak zwanym miasteczku pod Urzędem Rady Ministrów. Na początek będą to każdy dzień inny region. Rozpocznie region gdański, następnie region śląsko-dąbrowski, region Mazowsze i region Małopolska. Proszę Państwa, w dniu trzydziestego o godzinie dziewiątej rozpoczną się obrady Sejmu. Będzie debata krótka, tak zwana, na temat naszego obywatelskiego wniosku i prawdopodobnie również w tym dniu około trzynastej, czternastej nastąpi głosowanie. W związku z tym na ten dzień trzydziestego Zapraszamy wszystkich tych, którzy złożyli swój podpis pod wnioskiem o przeprowadzenie referendum w sprawie wieku emerytalnego w naszym kraju. Zapraszamy pod Sejm, aby tam zamanifestować właśnie to nasze niezadowolenie, aby tam spróbować wywrzeć presję na parlamentarzystów, aby nie kierując się tylko i wyłącznie interesem partyjnym czy dyscypliną partyjną, aby kierowali się zdrowym rozsądkiem i ten nasz wniosek przegłosowali. My, proszę Państwa, od początku mówimy, że jesteśmy za tym, aby rozpocząć debatę, rozpocząć dyskusję w Trójstronnej Komisji do Spraw Społeczno-Gospodarczych, tam gdzie jest do tego miejsce, rozpocząć dyskusję kompleksowo, nie tylko na temat wieku emerytalnego, ale przede wszystkim na temat strategii demograficznej, na temat rynku pracy i wtedy możemy mówić, przejść do kwestii wieku emerytalnego, bowiem od samego podniesienia wieku emerytalnego nic niestety się nie zmieni. To nieprawda, że będą większe emerytury, to nieprawda, że zażegnany zostanie w ten sposób kryzys. Mamy opracowania naukowców, które mówią, że to jest nieprawda. Bez uszczelnienia systemu ubezpieczeń społecznych, bez walki z umowami śmieciowymi, które umowy stałe mogą dać przecież dodatkowe środki do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, bez strategii demograficznej nie ma sensu tylko podnosić wieku emerytalnego. Pan premier bardzo często powołuje się na Niemcy. Niemcy, zanim przystąpili do podniesienia wieku emerytalnego, przez dwa lata dyskutowali, przez dwa lata debatowali na ten temat, prowadzili konsultacje, autentyczny dialog, zanim tą decyzję podjęli. W Polsce pan premier w dwa miesiące chce podjąć decyzję tak i koniec. Więc my jesteśmy zmuszeni przez rząd, przez pana premiera Donalda Tuska do tego, aby na ulicy domagać się o resztki swoich praw, jakie nam jeszcze pozostały w naszej ojczyźnie.